Yeah, and this is very interesting physiological situation.
To naprawdę interesujące zjawisko fizjologiczne.
And there is another very interesting topic when it comes to ketogenic bodybuilding.
Mamy kolejny bardzo ciekawy temat w zakresie ketogenicznej kulturystyki i mówimy tutaj o kwasie mlekowym.
And the thing is the lactic acid. During intense strength training, of course, glycolysis produces energy, but also produce lactic acid.
Podczas intensywnego treningu siłowego glikoliza dostarcza nam energię, ale wytwarza również kwas mlekowy.
And this is it's when its level is high, it causes burning, and the muscle prompts the athlete to stop pumping on training.
Gdy jego poziom jest wysoki, to mięśnie zaczynają nas piec i to sprawia, że sportowiec zaprzestaje treningu, mięśnie po prostu już nie chcą pracować.
The muscle just don't want to work anymore. And the thing is that you said on this book, and that the longer you train on keto, the body cleans the lactic acid more effectively.
Cała rzecz w tym, zresztą tak jak powiedziałeś w swojej książce, im dłużej ćwiczysz, będąc na diecie keto, tym ciało lepiej oczyszcza kwas mlekowy. Czy mógłbyś dokładnie nam to opisać?
So can you prescribe?
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć.
Yeah. So like before I was ever doing the ketogenic diets, I'd be working out, and this is common across the board.
Tak, zanim zacząłem stosować dietę ketogeniczną, trenowałem i to jest coś powszechnego.
Like people were doing, a high volume set, for instance, of, greater than 8 repetitions for a given movement, for instance, and they'll have this lactic acid buildup and burn.
Ludzie wykonywali obszerny set pod względem powtórzeń, więcej niż 8 powtórzeń na dane ćwiczenie. Potem nagromadzili kwasu mlekowego i mięśnie ich piekły.
That's basically them hitting their lactate threshold, in which they can't really push the muscle much more without that burning sensation.
To oznacza, że osiągnęli swój próg mleczanowy, po którym nie mogą już więcej ćwiczyć bez tego piekącego odczucia, a więc kończą set.
So they basically have to kind of, you can call it quits on that set. However, once you become more fat adapted, your body upregulates those metabolic pathways, one of which is to upregulate and create more MCT transporters, which is, I'm probably going to butcher the pronunciation of this word, but it's basically monocarboxylic transporters.
Niemniej jednak, gdy stajesz się lepiej przystosowanym do tłuszczu, to twoje ciało reguluje pozytywnie te szlaki metaboliczne, a jednym ze sposobów jest zwiększanie i produkowanie większej ilości transporterów MCT.
And those transporters, they basically act as like tunnels that help shuttle ketone bodies throughout the body more efficiently.
Teraz pewnie dam ciała, jeżeli chodzi o wymowę, ale z grubsza chodzi o transportery monokarboksylanów. Te transportery otwierają tunele, które pomagają w skutecznym przesuwaniu ketonów w ciele.
But they also shuttle pyruvate and lactic acid. So you're able to clear lactate much more efficiently from your muscle tissue as you're training.
Transportują również pirogronian i kwas mlekowy, dzięki temu możesz skuteczniej oczyszczać mięśnie z kwasu mlekowego w trakcie treningu, a więc podnosisz swój próg mleczanowy.
So you have a much higher lactate threshold, basically. So I don't really ever get that burning sensation when I'm training now.
Ja już nie odczuwam za bardzo palenia w mięśniach, gdy trenuję.
When I reach muscle failure in a given workout set, it's not because of that burning sensation from my lactate threshold so much as it is my muscles are just simply fatigued at pushing that amount of weight for that many repetitions.
Gdy dochodzę do momentu, w którym mięśnie nie dają już rady, to nie z powodu palenia spowodowanego przekroczeniem progu, a ze zmęczenia spowodowanego treningiem z wieloma powtórzeniami i dużymi ciężarami.
So I'm able to train with much higher volume and Another benefit is that I'm able to recover faster as well.
A więc mogę ćwiczyć, zwiększać ilość powtórzeń i kolejną zaletą jest to, że szybciej się regeneruję.
So ketone bodies themselves are very anti-inflammatory. And then same thing by being able to clear lactate more efficiently, I don't have near the recovery process that I did previously.
A więc ciała ketonów działają antyzapalnie i dzięki temu, że mogę skutecznie się oczyszczać z kwasu mlekowego, to nie potrzebuję długiego czasu na regenerację.
So I'm able to train a given muscle group more frequently with higher volume, all of which bode well to building more lean muscle tissue.
Jestem w stanie ćwiczyć daną partię mięśni częściej i przy większych ilościach powtórzeń.
Yeah, it's very interesting, and as you can all hear, it's physiological processes, and this is very strange.
Dzięki temu łatwiej buduję chudą masę mięśniową. Tak, i to jest ciekawe, jak słyszycie, mówimy o procesach fizjologicznych. To bardzo dziwne.
But that's why I'm curious.
Yeah.
Ale właśnie dlatego ja jestem ciekawy.
You are in this area.
Siedzisz w tym obszarze.
You are this Robert Sykes and the rest of the strongmen, okay?
Tak oto Robert Sykes, a to inni strongmeni.
And you see the pluses.
Jesteś na keto i widzisz płynące z tego korzyści.
You are going you see the pluses and your friends,
Twoi koledzy też je widzą, a pomimo tego nadal jesteś w tym praktycznie jedyny.
and still you are almost the only one.
Jak to jest możliwe?
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i mamy do Was serdeczną prośbę. Walnijcie oczywiście w kciuka, jeżeli macie ochotę i przede wszystkim zasubskrybujcie ten kanał, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film na prawo i lewo, będzie więcej osób niezależnie myślących i pięknie żyjących.
Okazuje się, że prawie połowa osób nie zasubskrybowała tego kanału, a wiemy, że chcecie, po prostu wypada wam to z głowy. To jest ten moment, naciśnijcie pasek subskrypcji, za co z góry dziękujemy.
Ale też bardzo zapraszamy Was do grupy BRTeam. BRTeam to grupa niezależnie myślących i pięknie żyjących osób. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu.